Witam wszystkich na kanale z zapisami, moi drodzy. Wielka Polska oczywiście. Możecie zostawić lajka. Wojna z Węgrami nas czeka. Teraz. To jest teraz finałowa wojna z Węgrami. Oczywiście robimy pełen wjazd. Mamy bardzo dużo ludzi. Ja zamierzam się teraz zająć tak. Ja zamierzam się zająć Pragą, tym zamkiem, Cesberg Castle i Wiedeń. Jeżeli ja zajmę te osady i mój bot zajmie Będzin i Budain Castle, to normalnie podpisujemy pokój, to jest no problem, nie? I będziemy wtedy szykowali się na Bliski Wschód. Jerozolima, Egipt, szeroko pojęty, bo w Europie już nie będzie czego dla nas szukać, tak naprawdę. Więc będzie tak to wyglądać, nie? Czekaj, zróbmy tak, tak, tak. Niech się szybko rozbudowują. A, bo to trzeba trzymać spację z tym, no dobra. Dobra, stop. I teraz daj tak i tak. Dobra, idealnie. Dobra, muszę zająć tylko Pragę i myśl, jakby to powiedzieć, oby moje te armie, Boże, nawet dwie powstały idealnie. Jezus Maria. Ty, poczekajcie chwilę. A ja wejdę w opcję, wejdę w mod options, wejdziemy w cheats Jan Sobieski i czekaj, gry o up. Czekaj, jak to było? Group limit czy coś takiego? Extra clan party size to nie. Companion limit. To dajmy na przykład powiedzmy ekstra, dajmy na to 10, nie? Z czystej ciekawości. I czy ja teraz mógłbym zrobić grupy więcej? Nie, nie mogę. Ty, to co odpowiadało za tą grupę? Bo ja już nie pamiętam. Bo ja bym chciał robić ekstra te, nie wiem, może dam, poczekaj, 10 tu i może dam 10 tu, bo to by było spoko, bo ja bym miał wtedy więcej ludzi za darmo i więcej ludzi po mojej stronie mogłoby walczyć, nie? A tak to jest kupa. Trochę. No dobra, szkoda. Ale to chyba, widzisz, to chyba nie działa i tak, no to można to olać. Sumegi Castle jest oblegany przez Węgry. O Boże. Jak zwykle ja tam będę musiał biegnąć to ratować, nie? Bo moi chłopak... O, zaraz go stracimy. Bo moi ludzie sobie nie dadzą rady, nie? Patrz. Władysław tutaj idzie. Po co? Nie, dobra, ja atakuję sam, bo ten Władysław przyjdzie i my tylko stracimy ludzi. Wiesz, my tylko stracimy ludzi. No, takie kolory miałem tylko dostępne. W zmianie flag i tak dalej, nie? Tak to wygląda. Dobra. Panowie, wszyscy po prostu szarża, to nie ma o czym gadać. Wjeżdżam na koniu i wjeżdżam, rozjeżdżam. O, dobra. Na szczęście uwielbiam ludzi niewylewelowanych tutaj. W tych zamkach. Powinno być git.
Up. Uch. Ty, panowie, pytanie. Po Sobieskim będę chciał kampanię rozpocząć albo wikingiem, albo świętym żołnierzem, wielkim, wiernym, Teutonic Ordera i tak dalej, nie? I się zastanawiam. Czemu nowych wasali nie robisz? Szczerze nie mam zielonego pojęcia. Jakoś nie wydaje mi się to potrzebne, nie? Bo ci nowi wasale, te nowe rody, to one i tak nic nie werbują, nic nie zarabiają, stary, i są totalnie bezużyteczne. Wiesz? Dobra, Praga idealnie przejechana. Tak się spodziewałem. Dawaj kampanię Rzymianinem i podbijasz Bliski Wschód. Wielkim Izraelczykiem? Kampanię? No może też tak być, nie? Wielki Izraelczyk. Wiking. No. Powiem tak, zrobimy obie, tylko która pierwsza? Po Sobieskim, nie? To jest najważniejsze pytanie. Zdobyto Pragę, rozpoczęły się wybory. Ograb. Ja Pragę przejmę dla siebie, bo ja widzę, że ten system rozdawania tych terenów jest beznadziejny. To jest Praga, tak? Tak. Podarujmy go. Ci mają dwa. Lenna. Proszę bardzo. Idealnie, zajęliśmy. Widzisz? I teraz wy powinniście być w świętym spokoju. I Sumek Castle jest bardzo daleko, ja tam nie dojadę chyba. A on jedzie na ten zamek, tak? Dwie armie. Widzisz? Dobra. To ja postaram się pojechać tutaj i ich uratować. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Wiednia nie będę oblegał jeszcze. Widzisz, Sumek Castle mi zajęli. Ja się postaram zmierzyć z ich armią wielką. Widzisz, 700 osób armia jest. Tu jest pewnie bardzo... Nie no, 300 ludzi w garnizonie już? Boże, dzień po oblężeniu? Jakim cudem, chłopie? Jest tu ktoś jeszcze niedowerbowany? Wszyscy są zwerbowani. O Boże. Oni... O Boże, kochany. Tu jest jedna armia w Będzinie. Dobra, muszę zobaczyć. Oni się tam biją. Dobra, muszę ich ratować. Zobaczmy. Dobra. Dzięki moim jednostkom będziemy w stanie wygrać tą bitwę. Uratowałem tego. Uratowałem... Jak to się nazywa? Boże. No wiesz.
On my command!
Moich ludzi, nie? Dosłownie. Ja jestem armią obrońcy, co ciekawe. Śmieszne trochę.
Infantry! Forward! Form a shield wall! Infantry! Move! Form a shield wall! Move! Bowmen! Step! Soldiers! Forward! Archer! Forward! Troops! Move!
XD. Czy on naprawdę mnie zszarżował kawalerią w moją piechotę w Shieldwallu? Fantastycznie. Idealnie wręcz. I moja kawaleria... Dobra, oni niech się wbiją. Okej, akceptuję to, nie? To jest akceptowalne jeszcze.
A wy do przodu. A moja kawaleria, zobacz, co im zrobi teraz. Boże kochany. To jest sama piechota, chłopie. Z łucznikami. Boże, to będzie...
Footmen! Infantry! Attack!
Jezus, dobra. Rozbijmy ich tylko jakoś porządnie w bitwie, to będzie okej. Powinno być w sensie. Super. Proszę cię, Andrzejku. Jest git? Jest git. Dobra, tam ich kawaleria ginie, tu ich dywizje giną, fantastycznie.
Infantry! Infantry!
Tutaj się ustawcie.
Archers! Move!
Wy się rozstawcie tak? Dobra.
Forward! Infantry! Move! Soldiers! Move! Arch forward!
Dobra, rozstawmy się w jakiejś dobrej pozycji. To on mnie musi zaatakować, nie ja jego. Ja to jestem armią obrońcy. Co, on uciekł z bitwy? Ale debilizm. Znaczy, no w sensie, no nie dziwię się, nie? Miałem ogromną przewagę, jestem w ogóle gołtem, ale myślałem, że się pobijemy trochę. No dobra. Najwidoczniej nie, to nie. Rozbiliśmy ich pod zamkiem w Będzinie. Gdzie jest ta druga armia? Tutaj. Dobra. Co ty, nie oblężyłeś tego zamku? 200 ludzi masz. Jakim cudem, chłopie? Przecież to jest 140-osobowy garnizon. Jezus, Przemysław, co ty narobiłeś? Dobra, nie wnikam nawet, nie? To AI jest mocno skomplikowane. O, może powiem tak. Boże, i przyszedł tutaj. Boże, zobacz, 150 osób w zamku. Dobra. I on przychodzi do mnie, zamiast iść na drugą stronę mapy, oblegać inny zamek, to on przychodzi do mnie do oblężenia. Nie wiem, o co tu chodzi, ale dziwnie to wygląda trochę.
Take over command!
Dobra. Dobra, jest dobre wejście, nie? Oho. Dobra, panowie, bo tam jest 100 osób, nie? To jakie możecie straty maksymalnie ponieść? 200?
Archer, kill everyone! Attack!
Dobra, lećcie po prostu. Aha, ja ich wszystkich wysłałem do ataku i oni opuścili jedną drabinę i poszli drugą. Dobra, nie wnikam, nieważne. Nie, okej, nie? Po prostu niech ta bitwa się już skończy. Idealnie.
Dobra. Super. Okej, ograb, nie chcę tego. Odejdźmy. Mamy ten zamek i teraz tak, ja powinienem zgromadzić trochę armii i zdobyć Wiedeń, bo to by była idealna pozycja dla nas, gdybyśmy mieli Wiedeń. Co nie? Tak serio. Tylko że tutaj armia oblega zamek w Będzinie. Ilu was jest? 400, a w Będzinie jak jest garnizon? No pewnie z 200 osób, max. Ja bym musiał ruszyć na Wiedeń, bo zajęcie Wiednia by było idealne, żeby połączyć te tereny i mógłbym olać nawet ten zamek, bo on mnie nie interesuje. I musiałbym tylko zająć Eger Castle. To było spoko. I ten Sumek Castle, i Butan. Dobra, ruszę na Wiedeń. Okej, niech będzie. Niech sobie porozdzielają to jak chcą tam. Nie macie wrażenia, że Kałach wygląda jak przebrany za Polaka krzyżak? Nie, no co ty, no. The people of Hungary... Nie, nie, no widzisz, jak oni szybko chcą pokój podpisywać. To jest bez sensu, nie? Dobra, jedzeniowo ich nie przerobię, no to nawet nie ma opcji. Więc będę szedł w rozbicie murów i jakieś taktyczne podejście do tematu zrobimy. Spróbujemy. Chłopy mają jedzenie na 30 dni, ale zajęcie Wiednia powinno być akurat spoko, nie? Boże, oblegają zamek. Nie. Powiem tak, ja nie mogę sobie prowadzić normalnie kampanii, bo moi ludzie nie są w stanie utrzymać najprostszych zamków starych. Ja nie mogę dobrze, poprawnie przeprowadzić tego oblężenia. Wiesz, o co chodzi? Piękna gra, no fantastyczna wręcz bym powiedział nawet. Patrz, widzisz, znowu chcą PiSa podpisywać. Co tu się dzieje w ogóle? Boże, ja nawet nie mogę oblężenia przeprowadzić, panowie. Widzicie to? Boże, kochany. Dlaczego? Patrz, i teraz ja muszę... A, bo oni mi ten zamek odbiją. Ja powiem wam tak, ja to już widzę, że nie ma sensu się angażować i bawić w żadne wojny w Europie. I to mówię tak serio. Bo coś się już popieprzyło, ta kampania już jest za długa i coś się już pieprzy, nie? Trzeba wziąć armię 2000 ludzi najlepiej i wyruszyć na Bliski Wschód tam walczyć. Tak mi się wydaje. Ja teraz poszukam dziury w zamku. Nie wiem, gdzie konkretnie jest. Tam jest dziura, okej. Ich jest dużo, ich jest ponad 500, więc to będzie ciężkie oblężenie. Ja też wjeżdżam jak debil, bo chcę zabić dwie osoby, żeby morale podbić na początku bitwy. Okej.
Okej, bo oni czekają na wieżę, tak? Aż tam dojdzie. Wejdzie. Nie wiem, dlaczego oni nie podchodzą. Którą ty jesteś piechotą? Szarżujcie, szarżujcie. Ładnie. Podejdźcie bliżej, podejdźcie bliżej, to ja już wjadę na pełnej tej. Dobra. Idealnie. Dobra. To są chłopki jakieś, to chociaż tyle, nie? Jadę zobaczyć tam na mury, nie? Im pomóc. Do tej wieży pojadę. Gdzie to jest wejście w ogóle? To jest to? Nie. Boże, jak tutaj się dostać na mury? Tędy nie. Chyba tędy. Wjadę tu? Wjechałem. Dobra, zobaczmy. <laughs> Zróbmy to tak, co nie? Ty, dobra, <laughs> wjeżdżamy, jest git. Wjadę na wieżę normalnie, na mury. Zobaczycie. Na koniu będę na flankach walczył tam. Spokojnie. To jest, wszystko jest pod kontrolą, widzisz? Żeby pomóc moim ludziom dostać się łatwiej do zamku. O, widzisz, patrz, jak fajnie. Oni nie wiedzą, co się dzieje, a ja normalnie, zobacz. A, oczywiście zbugowane AI nie wchodzi po drabinach, nie? By the way, zobacz. Tutaj. Ach. Wchodźcie, ja was koniem ich blokuję. Koniem ich blokuję, umrę, wchodźcie! No wchodźcie po prostu, ja ich zablokuję koniem wszystkich. Jezus Maria, to jest 5 osób, nie? Na tej górze. Co się dzieje w ogóle? Ludzie. Boże, to jest tak przepiękna gra ten Bannerlord, że hit, nie? Dosłownie. Dobra, już niech mnie zgładzą, nie? Jestem na to gotowy. Boże, ja mam jeden życia dosłownie, stary. Pierdnie ktoś w moją stronę, ja umieram. Chłopie, nie mam 400 ludzi, ja mam 160, to trochę różnica, nie? <laughs> No tak, nawet tego. <laughs> Dobra. Ja nie wiem, jak on umarł, chyba z uderzenia o tarczę po prostu, nie wiem, kręgosłup. Czy coś. Ja muszę posiłki dostać, bo oni bez posiłków nie dadzą rady. Muszą się dorespić po prostu jednostki. Będzie git. O, widzisz, dorespiły się. Dobra, wyczyścimy jednak ten Wiedeń. Po prostu się, no zmęczył się chyba i usnął, nie? O, dobra.
Wybijcie ich, wybijcie ich, niech będzie. Zróbmy tą wojnę z Węgrami już tak, żeby po prostu była, nie? Dosłownie. Git, mamy Wiedeń. Panowie, mamy Wiedeń. Uwaga. We have Vienna, guys. No i fantastycznie. Wiedeń mój. Ograb, wiesz co, ja na razie... Masz decyzję do podjęcia. Cesberg Castle. Nie, masz komukolwiek, już to daję. Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, nie? Przeznaczanie tych zamków jakimś rodom teraz i tak dalej. Wejdźmy Lenno i wejdźmy w Wiennę. Podaruję go klanowi, który ma dużo ludzi, czy tobie, dobra, Piastowie, albo 7, tu 6 jest 3, Sobiesławice, proszę bardzo. Klan Sobiesławice otrzymał Wiedeń, idealnie. No, ja nie mam za dużo armii teraz, nie ukrywam. Co tu się dzieje? Posiada Będzin Castle, oblegają... Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mamy Będzin i jest oblężony i Cesberg też jest oblężony. Dobra, to ruszamy tutaj. Zobaczymy. Tu kolejna armia powstała, fantastycznie. Tylko się, powiem tak, czekaj, mam B... Dobra, ruszę, ruszę, zobaczę. Poprowadźmy tą wojnę. Mieszko II otyły. Ciekawe. Dobra, co tu stoi? 180 osób, a w zamku w garnizonie jest 80. Dobra. Nas jest 320, to nie za dużo. Poczekam, aż cię jeszcze rozbiją. Dobra, i teraz wchodzę i pomyśl o czymś innym, zaatakuj obóz, robię tylko tak. Totalny clean-up, dziękuję bardzo. Boże, ile tu lordów było. Boże, oni rozbili moją armię. Dobrze, że ich uwolniłem, chłopie. To dobrze, że tu przyjechałem. XD. O, grupy mi limit wskoczył. Boże, nareszcie. Dawać. Dobra, teraz pod Będzin jedziemy. Czemu twoja postać wygląda jak kiszak? Nie mam pojęcia. Taka się zrobiła, no. Czekaj, jadę pod Będzin, bo tutaj też jest chyba, widzę, zadymiarsko. 400 ludzi ma. Nie będzie żadnego pokoju. Dobra, tu jest 120. Dobra, niech oni się rozbiją. Dobra, pomóż mu, idealnie. Wejdziemy tutaj i teraz automacik strzelimy. Boom, bo to oczywiście mogę.
I give up.
Dobra. Ulepszę sobie armię przy okazji. Bum, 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 bum. Mam dużo, o, mam dużo miejsca, to mogę nawet zebrać. Dobra, idealnie. Boom. Okej, jest fantastycznie. Panowie, jest fantastycznie. Nie chcę nic mówić, ale ta wojna na razie wygląda fantastycznie z Węgrami. Mamy Będzin, mamy Cesberg Castle. Fajnie by było, gdybyśmy zajęli Budatin Castle i odbili ten Sumek Castle. I to jest wszystko i możemy kończyć wojnę, nie? Dosłownie. Nie pogniewałbym się kompletnie o to, nie?
Czekaj, karczma. Nie mam kogo zwerbować, widzisz. Aj, szkoda. Dobra. Wziąłbym jakiegoś gościa i puścił do grupy, ale no nie ma jak. Dobra, co tu jest teraz? Armia, co ty jedziesz? Zmierza do Burgasten Castle, żeby rozpocząć oblężenie. Macie 300 ludzi. W Sumek Castle jest garnizon ponad 300, a w Eger Castle jest... Dobrze, to ja ruszę na Eger Castle. W takim bądź razie. 400 ludzi jest. Dobra, to może być bardzo ciężkie oblężenie, ale postaram się je zrobić. Ruszę jeszcze tutaj, żeby dowerbować jednostki. Jezusie, już miesiąc tu jestem, damn. Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz przeczytam. Jezusie, miesiąc tu jestem, kocham to oglądać, za jakiś czas subik. Dzięki, Albion. A co robi armia? Czekaj, patroluje okolice, ale dlaczego? Ty zostałeś rozbity? A, ona poszła na całkowicie inny zamek. No dobra, trudno. Dobra, to lecimy na Sumek. Nie, nie będzie pokoju, dopóki nie zajmę tych zamków. <clears throat> Siema, Kemecik, siema, siema. No, dzisiaj Sobieskiego cisnę maksymalnie, jak tylko mogę. Spróbujmy oblężenie tego zamku wykonać. 7 dni jedzenia. To wiesz co, to ja nie wiem, czy nie będzie warto poczekać po prostu. Tak szczerze. Tym bardziej, że tu czas leci bardzo szybko w Bannerlordzie. Z tym modem, nie? Ten garnizon bym wybił i to bym z automatu strzelił. To by było chyba nawet okej, nie? Dobra. Żeby nie było jakiegoś głupiego pokoju, którym muszę uczestniczyć. To było świetnie. O, utworzył armię gościu. Widzisz, dałem mu zamek i dopiero zaczął zgarniać wpływy i pieniądze i może armię robić. No to chodzi, żeby to dobrze porozdzielać, nie? Nie, nie będzie pokoju z Węgrami. Nie będzie pokoju, dopóki, wiesz, zjedz ich garnizon. No, 2 dni czekam właśnie. Bardzo bym z chęcią zobaczył, gdyby moi ludzie pozajmowali, wiesz, jeszcze jakieś zamki, nie? Ale no, sądzę, że są trochę bezużyteczni, bo dużo ludzi straciłem. Miałem 11 tysięcy, mam 10, nie wiem, oni się tak zbierają jak biegunka, nie? A tu już jeden dzień został dla garnizonu, więc wiesz, akurat luzik.
O, i teraz im garnizon już leci kompletnie, na łeb na szyję, zobacz. Wiesz, patrz. Patrz, 20, 0, dziękujemy. Nie będzie pokoju. Czekaj, spróbuję autentycznie automat, bo dobra, stulu, dobra, akceptuję to, akceptuję to. Ja wiem, że to głupio brzmi, ale to akceptuję. Wiecie, dlaczego tak automaty i taką wojnę dziwne toczą na szybko z Węgrami? Bo ja się chcę przygotować do Ultimate Krucjaty, wiecie, o co chodzi. I ja uważam tą wojnę z Węgrami po prostu za zabieracz czasu, tak naprawdę. I zbytnio mnie ona nie interesuje. Ona tutaj została rozbita, ta armia. Tak, została zmiażdżona wręcz. Czyli teraz, żeby były fajne granice, tak szczerze, bo patrz, ja nie mogę zmienić koloru, nie? Tak naprawdę. Zaraz wam pokażę. Nie mogę zmienić koloru, bo tu jest tylko taki czerwony, nie? O, teraz to lepiej wygląda, okej. Dobra, teraz to chyba będzie idealnie. Dobra, teraz to o wiele lepiej wygląda. Co nie? Może być. Dobra, niech będzie. Widzisz, i tutaj grupa, nie ma loga. O Boże, kochany. Dlaczego tak? Jezus Mariusz, irytuje mnie to trochę. Cokolwiek. Dobra, niech będzie. Jezus, ale jasna mapa się zrobiła, Boże. Dobra, teraz tak. Posiada Sumek Castle. Dobra, masz to. Niech będzie. Diabeł złapał 3 i echo miało trwać jak najdłużej. Znasz ten kawał? Nie znam. Ty, no to panowie, Butain Castle tylko został mi taki ostatni zamek do zajęcia. I mi się wydaje, że będzie fantastycznie. Jak będę miał Butain Castle, to będzie fantastico. Tak naprawdę. I to będzie wojna z Węgrami, którą warto już będzie zakończyć. I żeby nasze imperium się odwerbowało, wziąć więcej ludzi i będzie git. Idealnie. A chłopy mają jeszcze zero jedzenia, nie? To już w ogóle. Mistrzostwo świata. Bo oni muszą mieć dużo, dużo ludzi na krucjatkę. Dużo, dużo, dużo. To jest ostatni finałowy zamek, więc podejdźmy do tego w miarę może z głową. Chociaż trochę. Żeby to było, nie? Chociaż troszkę do tego ruszmy. Troszeczkę. Dobra, ostrzelać to. Nie. Nie będzie pokoju, dopóki nasze granice nie będą wyglądać fantastycznie.
O Boże, dobra. Automatuję to. <gasps> O Jezus Maria. Dobra. Jestem debilem, nie? Trzeba było wejść do bitwy i przyspieszyć czas, a ja kliknąłem automat i straciłem 800 ludzi. Bo jestem kretynem, nie? Dobra, z tego co widzę, spójrzmy na mapę teraz, na poważnie. Tutaj ładna granica się ciągnie od Hamburga. Tu jest pięknie zajęte, tu jest Praga zajęta, pięknie, tu jest Wiedeń zajęty, pięknie. Tutaj mamy piękną granicę, tak, fajnie to wygląda. Tutaj wygląda to tak, idealnie. I ja wiem, co możemy zrobić. Ty, mordo. Polska zajmuje Rzym, bo nie odpowiada jej papiestwo w Europie. I wtedy rusza z Rzymu na wielką, świętą krucjatę, nie? Odbicia Ziemi Świętej, czyli Jerozolimy. Bo jest w rękach Mameluków, nie? Boże, to jest idealne. Teraz poczekam na tego. Patrz, ludzie u mnie w armii mają po 20 osób, stary. XD. Jest trochę XPP, nie? Budeń Castle, kto dostanie? Mieszko pierwszy Opolski. Jesteś panem czegoś? No masz dużo zamków. Dobra, masz, Mieszko. Nażryj się tym. Oj, mate. No będzie trzeba wielką wojnę z Rzymem poprowadzić o głowę w papiestwie, żebym ja był papieżem, nie? Taką ogromną. O, tutaj widzę, że się nasza ogromna armia bije. Ci się boją dołączyć. Bardzo dobrze. Proszę palić gumę od mojej armii. No i świetnie. Elo. Jakiś problem z Sumek Castle. O ty gnoju. Dobra. Eluwinka.
I don't.
Zostałeś uwolniony, bracie. Pięknie. I prosiłbym zająć Sumek Castle. Ja nawet tutaj poczekam. Niech ta armia Kazimierza tu przyjedzie. Okej. Jak będziecie kontrolować Sumek Castle, to to będzie idealna, fajna taka graniczka, nie? Tu cyk, tu jeszcze Eger by się przydał, ale to już ten Eger to już można olać, nie? Niech sobie tutaj oblegają tymi armiami. Powinni sobie dać radę. No w Sumegu jest 100 osób. Dobra, to ja aż wejdę do tego oblężenia i po prostu zautomatuję to, nie? Jak to jest 90 osób.
You arrived just in.
Żeby to było po prostu szybciej, wiesz. Git. Odejdź. Idealnie. Panowie, jeżeli byśmy jeszcze poszli w trzech zająć zamek ten Eger, to by było naprawdę bonio. Byłoby bonio, bailando, boniecznie, boneiro. Mega by mnie to jarało, nie? Gdyby to tak było. Proszę. A gdzie wy jedziecie? Panowie, bo oni nam odbiją ten sumek. Chodź, chodź, dobra, jedź. Chodź, ich zautomatujemy, bo to jest bitwa do automatu, chodź. Dobra, widzisz?
You I.
Dawaj tych ludzi. Idealnie. Ideollo, panowie. Dobra. Tylko chłopaki, bo wy jedziecie gdzieś cholera wie gdzie, a ja bym wolał, żebyśmy jechali na Eger Castle. Tak szczerze. Wiesz? To by było najlepsze, gdybyśmy to zrobili, stary. Eger Castle. To jest coś, co muszę mieć. Mogę większej grup tworzyć, ale klan nie ma dostępnych bohaterów. Panowie, czy wiecie, jak mogę zdobyć bohaterów dodatkowych? Ty, po znajdowaniu, poczekaj, bohaterowie. Poczekajcie chwilę. I tu trzeba dać chyba wędrowca, nie? I damy go po wieku, dajmy na to. To jest Sobieskich. Aha, no to XD. Wędrowiec, nie wiem, wierzbowa kora? Okej. Bojta ryba? Okej. Dobra, wezmę ich, zawołam, zobaczę, czy mi się uda to zrobić. Jeżeli tak, ty przyjechalibyście do Eger Castle, byśmy oblężyli Eger Castle, było fajne. Bo jakby mi się udało ich zwerbować, to oni by poszli grupę też robić. To by było spoko, nie? Tak mi się wydaje. A, dobra, muszę zaakceptować pokój, już nie mogę deklinować, nie? Dobra, accept. A, dobra. Brawo! Bravissimo, Bannerlordo. Tutaj sobie zostawię, moi drodzy, i zakończę na kanał z zapisami. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Ja zrobię przygotowania do finału tej kampanii teraz. Wczytam grę, zobaczę, co się tam działo i finał tej kampanii będzie już niedługo. Więc pozdrawiam, jeżeli ktoś na zapisach oglądał, zostawcie lajka. Nere.